Po meczu jeszcze pogadamy.
Do przodu, tutaj dobrze blokował tą piłkę, zastawiał raczej Bogdan Kurzeja, ale ten strzał, taki można by rzec nawet z pół obrotu, za słaby, aby zaskoczyć Grzegorza Bulandę. No, zdaję sobie sprawę z tego, że gdzieś tam wkrada się Państwu dźwięk do głośników trzepoczących kartek. No niestety wieje troszkę w Rytrze. No i te notatki, które sobie przygotowałem na to spotkanie, no gdzieś tutaj troszkę od przyszłego roku Olimpia ma się włączyć do walki o miejsce w lidze czwartej.
Podobno trzepoczą.
Podobnie zresztą jak Poprad Rytro. Zatem zobaczymy, być może za rok to będzie spotkanie decydujące o awansie. Uwaga, szansa na pierwszą bramkę i poprzeczka teraz ratuje gości. Świetna akcja lewą stroną. Spotkałem się już z taką sytuacją, że rzuty wolne były przyznawane za przekleństwa i to nie na meczach juniorów, a trzecia czy też czwarta liga.
Popradu Rytro.
No rzadko takie obrazki można zobaczyć, no ale cóż, no czasami sędziowie też biorą się za wychowywanie piłkarzy. Nie oceniam tego, być może to jest słuszne, no bo przecież też przychodzą dzieciaki na trybuny, to wszystko tutaj słychać doskonale. No i nieraz się uczą tych niewybrednych określeń. A tymczasem w trakcie tego mojego wywodu wychowawczego dobra okazja dla Popradu. Ładnie złożył się do strzału. To był Piotr.
Taka Filip
Walka w parterze. Górą zawodnik gospodarzy Mariusz Sromek w kierunku Łękawskiego. Nie, przepraszam, to nie Łękawski, to z szesnastką Piotr Filip. Teraz dopiero Łękawski. No gdyby ta piłka była wcześniej zagrywana przez Piotra Filipa, no to naprawdę Łękawski mógłby mieć dobrą okazję, taką oskrzydlającą, no ale niestety dla gospodarzy tej sytuacji nie wykorzystali, ale kolejna dobra sytuacja. Jest Łękawski w polu karnym i kapitalnie broni strzał.
Zgadza się teraz ze mną.
Wygaś. Stanisław Bodziony, który to samo powtarza, mówi do Piotra Filipa, że z tego zagrania powinna być sytuacja 1 na 1. No i faktycznie trzeba się zgodzić z panem Bodzionym. Może teraz będzie ta sytuacja na 1 na 1. Zątek i piłka w bramce. Wtedy nie było 1 na 1, teraz było 1 na 1 i Marcin Zątek obok lewej nogi Bartłomieja Wygasia otwiera wynik spotkania. 40. minuta meczu. No i Marcin Zątek takich sytuacji nie marnuje. Dobra okazja, Grzegorz Duda do Marcina Zątka. Dobrze broni Bartłomiej Wygaś, ależ miał okazję Marcin Zątek. No, sytuacja jak marzenie, nie może uwierzyć, jak rozpoczną piłkarze z Rytra.
Wolnego rozpoczną.
Nie wiem, czy interesują Państwa też wyniki Ekstraklasy, ale myślę, że tak, przecież wszyscy tworzymy jedną wielką piłkarską rodzinę. No i muszę Państwu powiedzieć, że no na razie Lechia prowadzi 1-0 z Legią, przed chwileczką zdobyła bramkę.
Gdyż sensacyjnie
Oj, a teraz uwaga, bo mało brakło, mielibyśmy bramkę w Rytrze. No a Kończąc ten wątek ekstraklasowy z tych najważniejszych meczów, no to Państwu powiem, że oj, poczekajmy, bo ja tutaj się zagapiłem. Zacząłem opowiadać jakieś rzeczy o ekstraklasie, a tymczasem mamy rzut karny za zagranie ręką, proszę Państwa, bo podpowiedział, zapytał się trener Bodziony sędziego liniowego, co się stało.
Już wszystko wiemy, proszę Państwa.
Otóż Bulanda miał piłkę w rękach i obrońca Konrad Dziedzina dotknął tej piłki, no i za to jest rzut karny. Mamy zmianę w zespole gości. Boisko opuścił Bogdan Kurzeja, a w jego miejsce na murawie pojawił się Krystian Puto, ale zostawmy to, bo tutaj zobaczymy i jest bramka na 1-1. Zatem Olimpia odpowiada golem.
Uspokoił, aby
Tutaj podpowiedział, jak zagrać, aby tą bramkę, która dałaby 3 punkty gospodarzom, zdobyli, bo też te nerwowe emocje mogą zacząć się udzielać jego piłkarzom. To się wszystko może skończyć jakimiś faulami, niepotrzebnymi kartkami, a na pewno tego trener Popradu Rytro by sobie nie życzył. I jeszcze teraz, no i proszę bardzo, to jest drugi żółty kartonik właśnie dla Konrada Dziedziny. Zatem w dziesiątkę będą kończyć piłkarze Popradu Rytro.
przy piłce jest chyba
Jest ustawiony z numerem 6 Mariusz Kupiec, to on będzie wykonawcą tego rzutu wolnego. Mariusz Kupiec w pole karne i proszę bardzo, jest gol na 2-1 dla Olimpii Pisarzowa między nogami Grzegorza.
na aferę te posyłanie Bulandy.
Piłek Pawlik, ale dobrze przyblokowany. Jaka decyzja zdaniem sędziego? Faulował w tej sytuacji Michał Pawlik. No i od rzutu wolnego rozpocznie Olimpia.
Niewiele Pisarzowa.
Dzieli Olimpię od odniesienia sensacyjnego zwycięstwa na boisku Popradu Rytro. Jeszcze ma szansę Olimpia na trzecią bramkę. Ładnie obrócił się Damian Kubicki, strzelił lewą nogą, no ale ten strzał jednak z obok bramki Grzegorza Bulandy. Ponownie Damian Kubicki do przodu głową. Sędzia zastosował przywilej korzyści. No i mało brakło, gdyby ta piłka jakoś bardziej szczęśliwie odbiła się od nóg jednego z zawodników Popradu, no to być może mielibyśmy groźną sytuację. Tak, tu jest groźna, ale pod bramką Bulandy Kubicki i to jest kropka nad i. Damian Kubicki ustala wynik tego spotkania. Tak.